Kochani, witam Was serdecznie i pozdrawiam z Bolszewa na Pomorzu, gdzie pijarzy prowadzą parafię pod wezwaniem Najświętszej Maryi Panny. W tym roku obchodzimy 70. rocznicę istnienia naszej parafii i przybycia do niej zakonu pijarów. Ja jestem proboszczem w tej parafii od 9 miesięcy, co sprawia mi wielką radość i daje dużą satysfakcję. A to z tego względu, że w Bolszewie mamy cudownych parafian, wspaniałych, oddanych ludzi, gorliwą młodzież i dzieci, którzy pragną na co dzień pogłębiać i przeżywać swoją wiarę. Tu w Bolszewie pracuje nas obecnie 5 pijarów. Oprócz takiego tradycyjnego duszpasterstwa parafialnego, udzielanie sakramentów, sprawowanie Eucharystii, rozmaite grupy formacyjne. Prowadzimy także Centrum Kultury Kalasans. Bo jak wiemy, w każdej naszej placówce pijarskiej jest takie dzieło poświęcone szczególnie dzieci i młodzieży, gdzie mogą oni pogłębiać swoją wiedzę, rozwijać swoje talenty każdego dnia w godzinach popołudniowych. To także liczne wyjazdy, pielgrzymki, wspólne spędzanie czasu i pogłębianie swojej wiary. Nie tylko dla dzieci i młodzieży, ale także dla wszystkich parafian. Dlatego można być pijarem, pracując w parafii, czerpiąc z tego wiele radości i satysfakcji każdego dnia naszego życia zakonnego. Na koniec chciałbym z Wami pomodlić się wspólnie o rozeznanie powołania. Panie, proszę Cię gorąco, wlej Twoje światło w moją duszę, a rozpoznam jasno drogę, którą chcesz mnie prowadzić, abym Ci służył tak, jak Ty tego pragniesz. Prowadź mnie drogą, którąś mi wyznaczył. Okaż mi Twoją wolę i użycz mi też siły i mocy, by pójść wytrwale za Tobą. Amen. Pozdrawiam serdecznie.